Hej Wam, Zuza Witych z tej strony. Jesteśmy dzisiaj w siedzibie Polskiego K2, gdzie odbieram właśnie buty na nowy sezon. Piękna nowa szata graficzna. Dzisiaj wygrzewamy, dostosowujemy i za chwilę ruszą na śnieg. But, który wybieram, to jest Mindbender 115. Jeżdżę już na nim od 3 lat, zarówno luźno, jak i na zawodach. Coś, co najbardziej mi się w tym bucie podoba i najbardziej doceniam, to jest świetna amortyzacja tutaj goleni, całej piszczeli. Zapominamy absolutnie o <laughs> bólu nóg przy lądowaniach. Też ruchomość w stanie skokowym to jest coś, co mi się bardzo przydaje do każdego rodzaju amortyzacji. Także serdecznie polecam.